Łapię palec.
No to już przeciągamy.
Robimy karpia. Mam rybkę.
To teraz proszę nakarmić rybkę.
Mój będzie w kratki. Kolorowy. Mój będzie zielono-biały, bo wydaje mi się, jakby już by się topił śnieg i byłoby widać trawę.
Ja tak, żebyś miał płetwę z tego.
Ale mi się podoba.
O, proszę bardzo, nożyczki. Może pani weźmie te nożyczki, bo...
Ja.
Pomysł zrodził się w zeszłym roku, kiedy była edycja Zaprojektuj święta wokół stołu. I karp się wziął z tego, że po prostu znajduje się na stole większości rodzin w Polsce o tej porze. I taki pomysł na warsztaty uszycia karpia zamiast <laughs> gotowania się zrodził. Akurat na zeszłorocznej wystawie. Tak się pomysł spodobał Fundacji Gaja, że postanowili kontynuować ten temat z nami. No i właśnie dzisiaj dlatego kontynuujemy go na warsztatach.
Taką szerszy kawałek, wiesz, bo musimy założyć, żeby się tam... No właśnie, bo te nożyczki są...
Współpraca nasza po prostu nawiązała się dlatego, że stwierdziliśmy, że pomysł Zamku Cieszyn na Uszyj sobie karpia jest świetnym pomysłem, takim edukacyjnym, gdzie poprzez pracę ręczną i zabawę można zwrócić uwagę na to, że karp jest zwierzęciem, który czuje, który jest takim samym na przykład jak miś, można sobie go uszyć, przytulić się do niego i po prostu dbać o to, żeby mu było dobrze.
Tak. Tylko powiem coś Filipowi. Filip, ja będę mieć fajną płytę.